No siemanko, z tej strony Remek i witam was już w tym czwartym odcinku, który miał być w czwartek, aczkolwiek znowu nie było, ponieważ przesyłał się cały dzień, cały dzień się przesyłał i na końcu wyskoczył błąd. Po prostu byłem załamany tym, co się stało, ale zrobiłem tak. Zupdate'owałem Minecrafta na 1.7, pograłem trochę i mam nowy świat, ostateczny. Na tym świecie będziemy grać już do końca, myślę, tego sezonu. Zdążyłem już sobie wybudować jakiś domek tam początkowy, piękny to on nie jest. Byłem w jaskiniach, diaksów żadnych nie znalazłem niestety. Tutaj mam farmę zboża. No a dzisiaj chciałbym się zająć, nie wiem czym. Sprawdźmy, co można zrobić. Zrobimy farmę trzciny cukrowej. Tylko trzeba mieć... Tam jest jakaś trzcina. The system. Okej. I nie wiem, czy te odcinki będą co 3 dni. Ponieważ co 3 dni jest ciężko. Chociaż nie wiem, teraz już jest ostatni tydzień szkoły, to może jednak będą co 3 dni. Ale to nie wiem, jeżeli by nie było, to sorry. Tak w ogóle to oglądajcie też odcinek Maćka, który ostatnio wrzucił. Tam mówi bardzo ciekawie o zegarach i ogólnie o mechanizmach w Minecrafcie, tak więc polecam. Czekajcie, no nie ma trzciny cukrowej. Cukrowej. Tutaj owieczki, owieczki. No bez jaj, że nie ma trzciny. Ale bardzo fajny świat, bo tu jest taka jakby rzeka, ona się ciągnie tam, tam i tutaj się kończy. Tam się kończy dokładnie, gdzie ten lasek. Kurde, tylko 3 trzciny cukrowej. Lipka. Tutaj też. Tutaj jest masa koni. Na przykład ten jest fajny. Taki w ciapki. Koń Rafał to jest. Dobra. Czy ja jakąś łopatę mam tu coś? Okej. No kurwa mać. Dobra. Myślę, że powstanie one na razie tutaj gdzieś. Czekajcie, tak żeby było jakoś... Zróbmy może coś takiego. Taki myk.
Dobra, mamy już jakąś tam farmę trzciny. Co tu jeszcze można by zrobić? Sorry, że tak nic nie mówię, ale nie wiem, co mówić, kompletnie nic. Ogólnie też miało być dzisiaj otwarcie serwera MCHC, ale nie było, ponieważ zostało one przełożone na niedzielę. Może wiecie co, wybierzmy się w tamte tereny, bo w tamtych jeszcze nie byłem. Przyznam się. Okej. Fajny ten teren mi się wygenerował, bardzo ładny. Strasznie mnie denerwuje ta podwójna trawa, ona jest taka do dupy, że po prostu żal. Żal pod tą... O! Trzcina. Zjem se schaba. Schabowy z rana jak śmietana, jak to się mówi. Dobra, tutaj jeszcze trzcina. Nice. Jak wrócimy, to jeszcze powiększymy tą farmę. Tutaj widzę lasy świerkowe. O, tam są góry. Fajnie. Są jakieś cave'y. Cave, cave. Wungiel. Wungla nigdy za mało. Jutro też postaram się wrzucić jakiś odcinek. Znaczy, pewnie jak to się prześle, to już będzie jutro, ponieważ nagrywam to jest w pół do pierwszej. To zanim się prześlę, no to tak będzie drugiej, trzeciej albo pierwszej, nie wiem. To też w ten sam dzień postaram się nagrać drugi odcinek w zamian za to, że nie było odcinka w czwartek. No. Okay. To jeszcze powiększymy tą farmę i kończymy ten odcinek, jakże ciekawy. Ten odcinek był taki bardziej informacyjny. Żebyście wiedzieli, że znowu, że odcinki będą, tylko po prostu nie było, ponieważ wtedy był problem. No. A nie jak wtedy, że po prostu nie było filmów i koniec. Tego postaram się już uniknąć. Weźmy tu jeszcze tą wodę i zrobimy to inaczej. Dobra, na razie to zrobię koblem. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czemu na 8? Ponieważ jak wiecie, woda na tyle ma zasięg. I ona już dalej widzi, jak tutaj rozkopię, to ona już tam nie wpłynie. Dobra, i zrobimy coś takiego, że tutaj położymy trzcinę wszędzie. I zrobimy jeszcze raz takie coś z drugiej strony.
Dobra. Więc czekajcie, tutaj będę mógł rozlać wodę jeszcze. Okej. Dobra. Tak więc cel osiągnięty, farma trzciny zrobiona. Myślę, że to wszystko na dziś. Dziś postaram się też wrzucić następny odcinek. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Minecraft. Cześć!